Droga duszo, która oglądasz teraz ten film, to nie przypadek, że tu jesteś. Aniołowie poprosili mnie o nagranie tej pilnej wiadomości, ponieważ jest coś bardzo ważnego, co musi ci się dziś objawić. Twój anioł stróż jest zrozpaczony, niespokojny, rozpaczliwie potrzebuje zwrócić twoją uwagę na coś, co ignorowałeś lub zauważałeś. Od kilku dni próbuje się z tobą komunikować poprzez znaki synchroniczności i to niewytłumaczalne uczucie w twojej piersi, ale byłaś tak zajęta, tak pogrążona w troskach świata materialnego, że nie byłaś w stanie usłyszeć jego niebiańskiego wezwania. Właśnie teraz, kiedy czytasz lub słuchasz tych słów, wiedz, że boskie siły spiskują, by przekazać ci tę wiadomość. Twój anioł stróż nigdy cię nie opuszcza. Jest przy tobie od momentu twoich narodzin i właśnie teraz potrzebuje, abyś przerwał wszystko, co robisz i zwrócił na to uwagę. To, co zostanie tu ujawnione, może całkowicie odmienić bieg twojego życia, przynieść jasność tam, gdzie panuje zamieszanie, oświetlić ścieżki, które wydawały się ciemne i ślepe. Aniołowie proszą cię, abyś pozwolił sobie być tu i teraz, uciszając na kilka minut zewnętrzne i wewnętrzne hałasy. Weź głęboki oddech i poczuj kochającą obecność, która cię teraz otacza. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś sam. I dziś wreszcie zrozumiesz, dlaczego odczuwasz ten niepokój, to poczucie, że coś musi się zmienić, że w twojej duszy rozbrzmiewa głębsze powołanie. Przygotuj swoje serce na przyjęcie tego boskiego przesłania, które dociera do ciebie bezpośrednio z niebios. Aniołowie obserwują twoją ziemską podróż z bezwarunkową miłością i nieskończonym współczuciem. Widzą nie tylko teraźniejszość, którą przeżywasz, ale także przeszłość, którą nosisz w sobie i przyszłość, która jest utkana z każdym twoim wyborem. W tym konkretnym momencie twojego życia twój anioł stróż jest szczególnie zaniepokojony, ponieważ widzi, że znajdujesz się na ważnym rozdrożu. Podejmowane są decyzje, rozważane są ścieżki, a on musi cię poprowadzić, zanim obierzesz kierunek, który mógłby odwieść cię od twojego boskiego przeznaczenia. Ostatnio odczuwasz niewytłumaczalny ból, jakby coś było nie tak w twoim życiu, mimo że na zewnątrz wszystko wydaje się normalne. Być może obudziłeś się w środku nocy z bijącym sercem lub poczułeś głęboki smutek bez wyraźnego powodu. Możesz stać przed trudnymi decyzjami związanymi z miłością, pracą, rodziną lub ścieżką duchową. Twój anioł wie dokładnie, przez co przechodzisz, ponieważ czuje każdą łzę, którą wylewasz, każdy uśmiech, który wymuszasz, każdą chwilę, w której czujesz się zagubiony i bezradny. Źródło tego przesłania pochodzi bezpośrednio z niebiańskiego tronu.
Archaniołowie zebrali się i poprosili o tę wiadomość, ponieważ jesteś zbyt ważny, by pozwolić mu dryfować. Masz misję na tej ziemi, cel, który tylko ty możesz wypełnić i boski plan jest dla ciebie opracowywany. Aby jednak ten plan się ziścił, musisz być duchowo zharmonizowany, otwarty na znaki z nieba i zaufać anielskiemu przewodnictwu, które teraz ci ofiarowuje. Nic w twoim życiu nie dzieje się przypadkiem. Każda osoba, która pojawia się na twojej drodze, każde wyzwanie, z którym się mierzysz, każda radość i każdy ból są częścią większego planu namalowanego ręką Boga. Twój anioł stróż zna cały ten plan i jest zmartwiony, ponieważ widzi, że zamierzasz podjąć krok, który mógłby niepotrzebnie skomplikować twoją podróż. Nie może ingerować w twoją wolną wolę, ale może cię ostrzegać, może pokazywać ci znaki, może wysyłać ci wiadomości takie jak ta, którą teraz otrzymujesz. Przesłanie, które twój anioł musi ci dziś przekazać, jest głębokie i może początkowo wydawać się trudne do przyjęcia, ale ważne jest, abyś słuchał go z otwartym sercem. Twój anioł mówi ci, że zapomniałeś, kim naprawdę jesteś. Pozwoliłeś, aby opinie innych, oczekiwania społeczne i standardy świata materialnego określiły twoją tożsamość i twoje wybory. Żyjesz życiem, które nie do końca jest twoje, podążając ścieżkami wytyczonymi przez innych i tłumiąc swoje prawdziwe marzenia, by zadowolić otoczenie. Twój anioł stróż jest zmartwiony, ponieważ widzi, jak światło twojej duszy powoli gaśnie. Widzi, jak oddalasz się coraz bardziej od swojej boskiej istoty, gubiąc się w pustych obowiązkach, związkach, które wysysają z ciebie energię, pracach, które nie karmią twojej duszy. Zostałeś stworzony na obraz i podobieństwo Boga, nosisz w sobie nieograniczony potencjał, wyjątkowe dary i talenty, które świat potrzebuje otrzymać, ale zakopałeś te dary ze strachu, niepewności i przekonania, że nie jesteś wystarczająco dobry ani zdolny. Prawda, którą aniołowie chcą ci przekazać, jest taka. Jesteś niezmiernie kochany przez Stwórcę. Jesteś cenny nie za to, co robisz, nie za swoje materialne osiągnięcia, nie za aprobatę, którą otrzymujesz od innych, ale po prostu za to, że istniejesz. Twoje istnienie ma cel. Twoje życie ma sens. I jest dla ciebie przygotowany wspaniały plan. Ale ten plan może się urzeczywistnić tylko wtedy, gdy zdecydujesz się na nowo połączyć ze swoją wewnętrzną prawdą, gdy będziesz miał odwagę być autentyczny, gdy zdecydujesz się żyć zgodnie z wartościami swojej duszy, a nie pod presją z zewnątrz. Twój anioł objawia, że w twoim życiu nadchodzi ważna zmiana. Ta zmiana może wydawać się onieśmielająca, ponieważ będzie wymagała od ciebie wyjścia ze strefy komfortu, uwolnienia się od ludzi, sytuacji lub przekonań, które już ci nie służą. Być może czułeś nadchodzącą zmianę, Mogłeś się jej opierać, mogłeś próbować zachować wszystko tak, jak jest, ponieważ to, co znane, wydaje się bezpieczniejsze niż to, co nieznane. Ale aniołowie chcą, abyś wiedział, że ta zmiana jest konieczna, błogosławiona, jest częścią boskiego planu, który macie przenieść na wyższy poziom świadomości i spełnienia. Jest ktoś lub jakaś sytuacja w twoim życiu, która wyczerpuje twoją duchową energię. Może to być toksyczny związek, w którym nie jesteś doceniany, środowisko pracy, w którym nie możesz wyrażać swoich talentów, a nawet autodestrukcyjne wzorce myślowe, które nosisz w sobie od dzieciństwa. Twój anioł jest zrozpaczony, ponieważ widzi, że poświęcasz się, umniejszasz siebie, akceptujesz mniej niż zasługujesz. Chcę, abyś wiedział, że nadszedł czas, aby ustalić zdrowe granice, uszanować swoje potrzeby i wybrać siebie bez poczucia winy. Anioły ujawniają również, że posiadasz wyjątkowy dar, który należy rozwijać i dzielić się nim ze światem. Być może już wiesz, czym jest ten dar, ale boisz się go przyjąć. Być może jeszcze go w pełni nie odkryłeś, ale czujesz wewnętrzne powołanie, którego nie możesz zignorować. Ten dar może być związany z uzdrawianiem, nauczaniem, sztuką, przywództwem, troską o innych lub jakąkolwiek inną formą służby, która podnosi świadomość ludzkości. Twój anioł błaga cię, abyś przestał odkładać rozwijanie tego daru, przestał chować się za wymówkami i zaczął stawiać pierwsze kroki w kierunku swojego prawdziwego powołania. Jest też konkretne przesłanie dotyczące miłości w twoim życiu. Jeśli jesteś w związku, aniołowie proszą cię o szczerą ocenę, czy ta relacja zbliża cię do Boga, czy oddala. Błogosławiony związek to taki, w którym oboje partnerzy rozwijają się duchowo, panuje wzajemny szacunek, a każda z nich ma przestrzeń na autentyczność. Jeśli czujesz, że musisz ukrywać części siebie, aby zostać zaakceptowanym, jeśli czujesz, że twoje emocjonalne i duchowe potrzeby nie są zaspokajane, twój anioł stróż chce, abyś wiedział, że zasługujesz na więcej. Jeśli jesteś singlem, aniołowie proszą cię, abyś przestał czuć się niekompletnym. Jesteś kompletny w Bogu, partner powinien być uzupełnieniem, a nie koniecznością. Popracuj najpierw nad pokochaniem siebie, poznaniem siebie i uzdrowieniem siebie, a wtedy właściwa miłość nadejdzie w idealnym, boskim czasie. Twój anioł stróż troszczy się również o twoje zdrowie fizyczne i emocjonalne. Zaniedbujesz swoje ciało, które jest świętą świątynią twojej duszy. Źle się odżywiasz, mało śpisz, nie ćwiczysz i kumulujesz stres i napięcie. Tłumisz emocje, które musisz poczuć i uwolnić. Anioły proszą cię, abyś zaczął lepiej o siebie dbać, traktował swoje ciało z szacunkiem i miłością, na jakie zasługuje. Twoje zdrowie fizyczne jest bezpośrednio powiązane z twoim zdrowiem duchowym I nie możesz wypełnić swojej boskiej misji, jeśli twoje ciało jest wyczerpane i chore. Jest bardzo ważne przesłanie o przebaczeniu. Twój anioł mówi ci, że nosisz w sobie ból i urazy, które blokują twoje błogosławieństwa. Jest ktoś, kto cię głęboko zranił, a ty skrywasz ten ból w sercu, wielokrotnie go rozpamiętując, pozwalając, aby ta rana pozostała otwarta i krwawiła. Anioły proszą cię o przebaczenie, nie dlatego, że druga osoba na to zasługuje, ale dlatego, że ty zasługujesz na spokój. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia, ani zaakceptowania tego, co zostało zrobione. Oznacza uwolnienie się z emocjonalnego więzienia, w którym żyjesz. Dopóki nie przebaczysz, pozostaniesz uwięziony w przeszłości, a twoja przyszłość nie będzie mogła się w pełni zamanifestować. Jest również przesłanie o obfitości. Twój anioł stróż widzi, że żyjesz w mentalności niedostatku, wierząc, że nie starczy dla wszystkich, rywalizując i gromadząc zapasy z obawy przed brakiem. Ta mentalność blokuje przepływ obfitości, którą wszechświat chce na ciebie zlać. Aniołowie proszą cię, abyś zaufał boskiej opiece, uwierzył, że wystarczy dla wszystkich, praktykował hojność i wdzięczność. Otwierając się na dawanie, otwierasz się również na otrzymywanie. Obfitość to nie tylko finanse, to obfitość miłości, zdrowia, radości, spokoju i celu. Twój anioł stróż chce, żebyś wiedział, że nigdy cię nie opuścił, nawet w najciemniejszych chwilach twojego życia. Kiedy czułeś się samotny, on był przy tobie. Kiedy płakałeś, on płakał z tobą. Kiedy upadasz, on pomaga ci wstać. Wysyła ci nieustanne znaki, powtarzające się liczby, które widzisz wszędzie, piosenki, które grają dokładnie w momencie, gdy potrzebujesz usłyszeć tę wiadomość. Ludzi, którzy pojawiają się w twoim życiu, aby ci pomóc, objawiające sny, imponujące synchronizacje. Wystarczy, że będziesz uważny, musisz otworzyć swoje duchowe oczy, aby rozpoznać niebiańską komunikację. Ostatnia i najważniejsza wiadomość, którą twój anioł chce ci przekazać, brzmi: nie bój się. Strach był największą przeszkodą w twoim życiu. Strach przed porażką, strach przed odrzuceniem, strach przed tym, że nie jesteś wystarczająco dobry, strach przed nieznanym. Ale strach nie pochodzi od Boga. Strach to brak wiary. Aniołowie proszą cię, abyś zastąpił strach wiarą, zaufał boskiemu planowi, uwierzył, że jesteś prowadzony i chroniony na każdym kroku drogi. Kiedy działasz z wiarą, wszechświat sprzysięga się na twoją korzyść, otwierają się drzwi, dzieją się cuda, niemożliwe staje się możliwe. Teraz, gdy otrzymałeś to głębokie przesłanie od swojego anioła stróża, jest coś jeszcze bardziej konkretnego, co wymaga ujawnienia.
Aniołowie poprosili mnie o podzielenie się z Tobą informacjami, które pomogą Ci dokładnie określić, który obszar Twojego życia wymaga natychmiastowej uwagi. To nie jest ogólnikowa wiadomość, to osobiste przesłanie skierowane do Ciebie, tego, który Cię teraz obserwuje. Poniżej ujawnię konkretny znak, który otrzymujesz, znak, który mogłeś zignorować lub nie do końca zrozumieć. Ten znak jest powiązany z szansą, która wkrótce pojawi się w Twoim życiu. Szansą, która może wszystko zmienić, ale musisz być przygotowany, aby ją rozpoznać, gdy nadejdzie. Musisz być duchowo nastawiony, aby ją wykorzystać. Twój anioł stróż jest szczególnie zmartwiony, ponieważ moment działania szybko się zbliża. Wkrótce otworzy się okno czasowe i jeśli nie będziesz uważny, jeśli nie podejmiesz właściwej decyzji w tym momencie, okazja może cię ominąć. Nie powinieneś odczuwać strachu ani presji, ale ważne jest, abyś zrozumiał duchową pilność tego momentu w swoim życiu. Anioły chcą, abyś wiedział, że jesteś wystawiany na próbę. To próba wiary, próba odwagi, próba zaufania do boskości. Znajdziesz się w sytuacjach, w których będziesz musiał wybrać między łatwą a właściwą ścieżką, między zadowoleniem innych a uszanowaniem siebie, między pozostaniem w swojej strefie komfortu a skokiem wiary. To, jak zareagujesz na tę próbę, zadecyduje o kolejnym rozdziale twojego życia. Anioły chcą również przekazać ważne ostrzeżenie. Wokół ciebie są ludzie, którzy nie wibrują z tą samą częstotliwością duchową co ty. Niektórzy z nich mogą wysysać twoją energię, nie zdając sobie z tego sprawy. Inni mogą negatywnie wpływać na ciebie swoimi słowami i czynami. Twój anioł stróż jest zmartwiony, ponieważ widzi, że te wpływy odwodzą cię od twojej ścieżki, sprawiając, że wątpisz w siebie i kwestionujesz swoją intuicję. W nadchodzących dniach zyskasz jasność co do tego, kto naprawdę jest po twojej stronie, a od kogo musisz się zdystansować, aby chronić swój duchowy spokój. To, co zostanie ujawnione poniżej, pomoże ci zrozumieć język aniołów, nauczy cię rozpoznawać wysyłane przez nich znaki i da ci praktyczne narzędzia do głębszej relacji z twoim aniołem stróżem. To cenne informacje, które mogą całkowicie odmienić twoje duchowe doświadczenie i twoją zdolność do radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami z niebiańską mądrością. Przyjrzyjmy się bliżej temu, co twój anioł stróż zaobserwował w twojej emocjonalnej podróży. Widzi noce, kiedy nie możesz spać, kiedy twój umysł wiruje od zmartwień, kiedy przeżywasz na nowo dawne rozmowy, żałując, że nie powiedziałeś czegoś innego. Czuje za każdym razem, gdy patrzysz w lustro i ostro siebie krytykujesz, za każdym razem, gdy porównujesz swoje życie do życia innych w mediach społecznościowych i czujesz się niekompetentny. Za każdym razem, gdy uśmiechasz się na zewnątrz, ale płaczesz w środku. Twój anioł zna ten głęboki ból, który nosisz w sobie od dzieciństwa, tę ranę, która nigdy do końca się nie zagoiła.
Może to brak ojca lub matki, może zdrada, która zraniła twoje serce, może odrzucenie, które sprawiło, że uwierzyłeś, że nie jesteś godzien miłości. Ten ból ukształtował twój stosunek do świata, stworzył wzorce zachowań, które cię ograniczają i sprawił, że zbudowałeś mury wokół serca, aby uniknąć ponownego zranienia. Widzi też, jak nieustannie poświęcasz się dla innych, stawiając potrzeby innych ponad własne. Uważasz, że dbanie o siebie jest egoistyczne, czujesz się winny, gdy mówisz nie, walczysz, dążysz do doskonałości w nadziei na miłość i akceptację. Ale ta nieustająca pogoń za zewnętrzną aprobatą wyczerpała cię, pozostawiła pustką i oddaliła od twojej prawdziwej istoty. Twój anioł stróż jest zrozpaczony, ponieważ widzi, jak gubisz się w roli, którą odgrywasz dla innych, zapominając, kim naprawdę jesteś, gdy jesteś sam ze sobą. Jest w tobie część, która czuje się nieadekwatna, która wierzy, że nie jesteś wystarczająco dobra, inteligentna, ładna, ani odnosząca sukcesy. Ten krytyczny wewnętrzny głos sabotował twoje marzenia, zanim jeszcze spróbowałeś je zrealizować. Rozpoczynałeś projekty i porzucałeś je, ponieważ ten głos podpowiada ci, że poniesiesz porażkę. Odchodziłeś od szans, ponieważ ten głos podpowiada ci, że na nie nie zasługujesz. Przyjmowałeś okruchy miłości, ponieważ ten głos podpowiada ci, że to wszystko, co możesz dostać. Twój anioł stróż chce, żebyś wiedział, że ten głos nie jest twój, że nie mówi prawdy o tobie. Ten głos zrodził się z dawnych ran, z uwewnętrznionej krytyki, z chwil, w których czułeś się mały, ale boska prawda o tobie jest zupełnie inna. Jesteś wspaniałym stworzeniem Boga. Nosisz w sobie boską iskrę. Jesteś zdolny do niezwykłych rzeczy, gdy wierzysz w swój potencjał. Są chwile, kiedy czujesz się zupełnie sam, jakby nikt cię tak naprawdę nie rozumiał, jakbyś dźwigał ciężar świata na swoich barkach bez niczyjej pomocy. Rozglądasz się i widzisz pozornie szczęśliwych, pozornie spełnionych ludzi i zastanawiasz się, dlaczego twoje życie wydaje się takie trudne, dlaczego musisz tak ciężko walczyć o rzeczy, które innym wydają się przychodzić łatwo. To poczucie izolacji sprawiło, że zwątpiłeś w Bożą miłość, poddałeś w wątpliwość, czy twoje modlitwy są wysłuchiwane, czy jesteś ważny dla wszechświata. Twój anioł chce, żebyś wiedział, że czuje twoją samotność, zna twoje zmęczenie, jest świadkiem twojej codziennej walki i chce cię zapewnić, że nigdy, przenigdy nie jesteś sam. Nawet gdy nie ma u twego boku nikogo, jest armia aniołów, która cię chroni, prowadzi, podtrzymuje. Twoje modlitwy są zawsze wysłuchiwane, każda łza jest zbierana, każde westchnienie ulgi jest celebrowane w niebie. Jesteś niezmiernie ważny dla Stwórcy, jesteś kochany miłością, której twój ludzki umysł ledwo pojmuje.
Jest w tobie część, która jest zmęczona walką, która chce się poddać, która nie widzi już sensu w dalszych próbach. Wyzwań było wiele, rozczarowań bolesnych i zastanawiasz się, jak długo musisz być silny, jak długo musisz wytrzymać. Twój anioł jest zrozpaczony, ponieważ widzi, jak narasta to duchowe wyczerpanie. Widzi, że rozważasz porzucenie swoich marzeń, zaakceptowanie przeciętnego życia, zadowolenie się czymś gorszym niż to, do czego byłeś przeznaczony. Ale aniołowie błagają cię, abyś się teraz nie poddawał. Jesteś bliżej niż ci się wydaje, znaczącego punktu zwrotnego w swoim życiu. Ciemność, przez którą przechodzisz, nie jest wieczna. To właśnie chwila przed świtem. Twoje wyzwania nie są karą, to przygotowania. Jesteś kształtowany, udoskonalany i wzmacniany, aby otrzymać błogosławieństwa, które nadchodzą. Jeśli się teraz poddasz, nigdy nie dowiesz się, jak blisko byłeś transformacji, której pragnąłeś. Teraz, gdy rozumiesz przesłanie swojego anioła i rozpoznajesz obszary swojego życia, które wymagają uwagi, nadszedł czas na praktyczne wskazówki, jak działać. Twój anioł stróż nie chce tylko, abyś poczuł się zainspirowany przez kilka minut. Chce, abyś podjął konkretne działania, które zmienią twoją duchową i materialną rzeczywistość. Pierwsza wskazówka to praktykowanie codziennej praktyki łączenia się z boskością. Może to być modlitwa, medytacja, czytanie świętych tekstów lub po prostu chwile ciszy, podczas których otwierasz się na głos Boga. Wybierz porę dnia, najlepiej po przebudzeniu lub przed snem, i poświęć co najmniej piętnaście minut na przebywanie w obecności świętości. W tym czasie podziękuj za błogosławieństwa, które już posiadasz, poproś o wskazówki w podejmowaniu decyzji i po prostu pozwól sobie poczuć bezwarunkową miłość, która cię otacza. Druga praktyczna wskazówka to zwracanie uwagi na znaki, które wysyłają ci aniołowie. Kiedy widzisz powtarzające się liczby, takie jak sto jedenaście, dwieście dwadzieścia dwa, trzysta trzydzieści trzy, czterysta trzydzieści cztery, wiedz, że są to anielskie przesłania potwierdzające, że jesteś na właściwej drodze lub ostrzegające, że musisz zwrócić na coś uwagę. Kiedy piosenka zaczyna grać dokładnie w momencie, gdy myślisz o czymś ważnym, uważnie wsłuchaj się w tekst. Kiedy ktoś niespodziewanie pojawi się w twoim życiu, uświadom sobie, że może to być ziemski anioł zesłany, aby ci pomóc w określonym czasie. Aniołowie proszą cię o energetyczne oczyszczenie w swoim życiu. Oznacza to zdystansowanie się od ludzi, miejsc i sytuacji, które wysysają twoją energię duchową. Jeśli jesteś w toksycznym związku, w którym nie jesteś szanowany, Miej odwagę się z nim rozstać. Wyznacz granice lub zakończ związek. Jeśli pracujesz w środowisku, w którym czujesz się stale niedoceniany, zacznij szukać innych możliwości. Jeśli masz autodestrukcyjne nawyki, takie jak uzależnienie od alkoholu, narkotyków, pornografii, hazardu lub kompulsywnego wydawania pieniędzy, poszukaj profesjonalnej i duchowej pomocy, aby uwolnić się od tych pułapek. Inną ważną wskazówką jest świadome i celowe praktykowanie wybaczania. Zapisz na kartce imiona wszystkich osób, które cię zraniły i do których nadal żywisz urazę. Przy każdym imieniu powiedz głośno: wybaczam ci i uwalniam cię. Uwalniam się od bólu, jaki spowodowała ta sytuacja. Wybieram pokój. Następnie bezpiecznie spal kartkę, symbolizując uwalnianie tych energii z przeszłości. Pamiętaj, że najważniejsze w wybaczaniu jest wybaczenie samemu sobie. Uwolnij się od poczucia winy i ciągłego samokrytycyzmu. Twój anioł prosi cię, abyś zaczął rozwijać wyjątkowy dar, który w tobie drzemie. Jeśli czujesz, że masz talent artystyczny, poświęć czas na jego rozwijanie. Jeśli czujesz, że masz dar uzdrawiania, zacznij studiować terapie holistyczne lub energetyczne. Jeśli czujesz, że masz dar nauczania, zacznij dzielić się swoją wiedzą z innymi. Nie czekaj, aż będziesz miał idealne warunki, aby zacząć. Nie czekaj, aż poczujesz się całkowicie gotowy. Zrób pierwszy krok już dziś, nieważne jak mały, ku swojemu powołaniu. Anioły prowadzą cię również do lepszego dbania o swoje ciało. Zacznij jeść bardziej świadomie, wybierając produkty, które odżywiają twoje ciało, a nie tylko zaspokajają chwilowe pragnienia. Ustal rutynę ćwiczeń, nawet jeśli to tylko codzienny spacer. Wysypiaj się, aby twoje ciało mogło się regenerować. Pij dużo wody. Twoje ciało jest narzędziem, poprzez które twoja dusza wyraża swój boski cel na tym świecie, więc traktuj je z szacunkiem, na jaki zasługuje. Istnieją konkretne wskazówki dotyczące twoich finansów. Anioły proszą cię o rozwinięcie w sobie nastawienia na obfitość i mądre zarządzanie posiadanymi zasobami. Oznacza to świadome wydawanie pieniędzy, unikanie niepotrzebnych długów, ale także bycie hojnym wobec potrzebujących. Kiedy dajesz z miłością, aktywujesz prawo boskiej wzajemności i otwierasz kanały, by otrzymać jeszcze więcej obfitości. Odłóż pewien procent swoich dochodów, jakkolwiek niewielki, na pomoc potrzebującym lub na sprawy, które rezonują z twoim sercem. Twój anioł stróż prosi cię dziś o konkretny akt wiary. Może to być podjęcie decyzji, którą odkładałeś ze strachu, podjęcie trudnej decyzji, którą trzeba podjąć, prośba o wybaczenie od kogoś, kogo zraniłeś, lub po prostu głośne wyznanie wszechświatowi swoich marzeń i pragnień. Wiara bez działania jest martwa, Dlatego anioły chcą, abyś zmierzał do swoich celów, ufając, że wszechświat będzie sprzysięgnął się na twoją korzyść, gdy zrobisz pierwszy krok. Na koniec anioły proszą cię o wpisanie w komentarzach liczby sto jedenaście jako aktu wiary i potwierdzenia, że otrzymałeś to przesłanie i jesteś zobowiązany do podążania za anielskim przewodnictwem. Liczba sto jedenaście reprezentuje nowy początek, manifestację i dostosowanie się do boskiego celu. Pisząc tę liczbę, wysyłasz wszechświatowi sygnał, że jesteś gotowy na nadchodzące transformacje. Droga duszo, dotarliśmy do końca tego pilnego przesłania, które twój anioł stróż musiał ci przekazać. Ale tak naprawdę to nie koniec, to nowy początek. Zostałaś wezwana do obejrzenia tego filmu, ponieważ w twoim życiu właśnie teraz rozwija się większy cel. Aniołowie nie wysyłają takich wiadomości bez powodu, a fakt, że dotarłaś tak daleko, pokazuje, że jest w tobie coś, co pragnie transformacji, co jest gotowe na duchowy rozwój. Pamiętaj, że twój anioł stróż nigdy cię nie opuści. Będzie u twego boku w każdej decyzji, którą podejmiesz, w każdym wyzwaniu, z którym się zmierzysz, w każdym zwycięstwie, które świętujesz. Nie musisz pokonywać tej ziemskiej drogi samotnie. Niebiańska miłość nieustannie cię otacza. Boska mądrość jest dostępna, by cię prowadzić. Nadprzyrodzona moc jest gotowa działać w twoim imieniu, gdy tylko dostosujesz swoją wolę do woli Boga. Zmiany, do których aniołowie cię zaprosili, nie będą łatwe, ale będą transformujące. Będą chwile zwątpienia, chwile, gdy będziesz kuszony, by wrócić do starych schematów, chwile, gdy strach będzie próbował cię sparaliżować. W takich chwilach pamiętaj o tym przesłaniu. Pamiętaj, że jesteś kochany bezwarunkowo, że masz boski cel, że nosisz w sobie niebiańską siłę. Jesteś silniejszy niż sobie wyobrażasz, bardziej zdolny niż ci się wydaje, ważniejszy dla tego świata niż ci się wydaje. Przyszłość, która cię czeka, jest świetlana i pełna wspaniałych możliwości. Aniołowie już widzieli urzeczywistnienie pełnego potencjału twojego życia, już byli świadkami najwyższej wersji ciebie żyjącego, w spełnieniu, radości i celu. Wystarczy zaufać boskiemu procesowi, iść krok po kroku we właściwym kierunku i pozostać wiernym swojej prawdziwej istocie, nawet gdy świat próbuje ukształtować cię w kogoś, kim nie jesteś. Wielkie błogosławieństwa są w drodze. Pojawią się zaskakujące okazje. Właściwi ludzie staną na twojej drodze. Drzwi, które wydawały się zamknięte, otworzą się. Marzenia, które wydawały się niemożliwe, zaczną się spełniać. Ale to wszystko wymaga, abyś zrobił swoją część, abyś podjął praktyczne działania, którymi kierował, abyś pozostawał w stałej komunii z boskością, abyś ufał nawet gdy nie widzisz przed sobą całej drogi. Twój anioł stróż chce, abyś dziś spał spokojnie, wiedząc, że jesteś otoczony opieką, chroniony i prowadzony.
Chce, abyś jutro obudził się z odnowioną nadzieją, wzmocnioną wiarą i determinacją, by żyć niezwykłym życiem, do którego zostałeś powołany. On chce, abyś wiedział, że bez względu na to, ile błędów popełniłeś w przeszłości, ile razy upadłeś, ile okazji zmarnowałeś, wciąż jest czas, by zacząć od nowa, wciąż jest przestrzeń do rozwoju, wciąż czeka na ciebie wspaniały plan, który się rozwinie w twoim życiu. Miłość aniołów jest zawsze z tobą. Boska ochrona nigdy nie zawodzi. Błogosławieństwa niebios są obfite i zlewają się na ciebie właśnie w tej chwili. Zaufaj Bożemu planowi dla twojego życia, nawet jeśli nie rozumiesz wszystkiego, co się dzieje. Pamiętaj, że czasami nie, które słyszysz, jest ochroną, opóźnienie, którego doświadczasz, to przygotowanie, a wyzwanie, przed którym stajesz, to wzmocnienie na coś większego, co nadejdzie. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, jeśli poczułeś anielską obecność słuchając tych słów, jeśli rozpoznałeś, że to było boskie spotkanie przygotowane specjalnie dla ciebie, to zapraszam cię do dołączenia do tej wspólnoty wiary i nadziei, którą razem budujemy. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać przesłania od aniołów, duchowe wskazówki i słowa zachęty, które wzmocnią twoją podróż. Włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnych ważnych wiadomości, które niebiosa chcą przekazać za pośrednictwem tego kanału. Jeśli chcesz okazać wsparcie dla tej pracy i pomóc utrzymać ten kanał aktywnym, aby więcej osób mogło otrzymywać te zmieniające życie anielskie przesłania, rozważ darowiznę Super Thank You w wysokości do dwudziestu dolarów. Twój wkład, niezależnie od tego, jak niewielki, ma ogromne znaczenie i pozwala nam nadal tworzyć wysokiej jakości treści, które łączą ludzi z boskością.